Mam więcej? Mm. Czerwone?
No co, miałyśmy więcej. Mamo, długo jeszcze? Długo!
Bo mam więcej.
Rossmann to moja drogeria, bo daje mi więcej. Szukam produktów ze znaczkiem mam więcej i zyskuję więcej. W tej samej cenie.
Chcę więcej, mam więcej.
Rossmann. Moja drogeria.
Stoi w upale Ania szczęśliwa, choć jest gorąco, pot z niej nie spływa, wszystkich zadziwia. Perspiblock Forte Ania stosuje, a więc poceniem się nie przejmuje. Marek podobnie, ma suche dłonie, stopy i klatkę, a nawet skronie. Perspiblock Forte od wewnątrz działa, więc na powierzchni całego ciała twoje pocenie nie będzie kłopotem. Weź Perspiblock Forte i nie martw się potem.
Za pięćdziesiąt metrów skręć w prawo.
Prawo? Ale przecież tam jest Lidl.
Dlatego mówię, że trzeba skręcić. Zakupy zrobicie tam i jest duży parking. Ram pam pam.
Zakupy robię tu, w moim Lidlu. Łatwo parkuję, szybko kupuję.
Bo jak parking, szerokie alejki i niskie ceny, to w Lidlu.
Zakupy robię w moim Lidlu.
O!
Misja Owocna Promka. W Carrefourze nektarynki sześćdziesiąt procent taniej, siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z aplikacją, kartą seniora lub kartą Payback. Carrefour. Tańsze wyjście na zakupy.
Czy wiesz, że około osiemdziesiąt procent Polaków nie spożywa wystarczającej ilości błonnika? Nowa Activia z błonnikiem i bakteriami, które przeżywają w przewodzie pokarmowym, wzbogacając mikroflorę jelitową. Activia z błonnikiem. Pyszna dla Ciebie, dobra dla jelit.
Widzisz spadającą gwiazdę? Myślisz o marzeniach. Teraz możesz je spełnić z GoDreams, nową bezpłatną usługą banku B N P Paribas, która pomaga w systematycznym odkładaniu na marzenia. Ty decydujesz, ile i w jaki sposób odkładasz. Na elektryczną kolejkę, zakup pierścionka zaręczynowego, pierwszy motocross. Co więcej, środki zgromadzone w GoDreams mają oprocentowanie promocyjne do ośmiu procent w skali roku. Tak działa bank dobrych decyzji. A ty o czym marzysz?
Niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny, niskie ceny. Niskie ceny, niskie ceny.
Dużo więcej niż niskie ceny i niskie ceny na grilla. Tylko w środę karkówka wieprzowa siedemnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, a masło ekstra łaciate pięć czterdzieści dziewięć. Delikatesy Centrum. Niskie ceny dla wszystkich.
Nowość! Lindos Protein Skyr. Dobry ruch dla Ciebie. Z solidną porcją białka. Intensywnie dobry. Lindos. Born in Sweden.
Sometimes there's things a man cannot know. Engines won't turn and the train won't leave.
Gdy wystrzelą już bąbele,
Trzeba patrzeć pod kapselek.
No bo wygrać jest nadzieja domek. Nad jeziorkiem w Kniejach. Kapselek zrywasz i domek wygrywasz.
Kup Łomżunie bez gadania, są trzy domki do wygrania.
Nowość. Wypróbuj plastry przeciwbólowe Voltaren Forte o dwudziestoczterogodzinnym działaniu. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Sponsorem programu jest Vanas, producent systemów rekuperacyjnych. Vanas, inteligentne rozwiązania.
Sponsorem programu jest dystrybutor pastylek Kolagen Cito. Kolagen na kości, stawy, cerę marki Reuter.